Kiedy ostatnio, albo czy w ogóle kiedykolwiek zdarzyło Ci się robić sobie dobrze do samej siebie? Do swojego odbicia w lustrze, do wyobrażenia samej siebie, do obrazu przedstawiającego Ciebie, do metafory jakiejś Ciebie? Czy kiedykolwiek robiłaś coś takiego? Możesz się zastanawiać, czemu ja Cię w ogóle o coś takiego pytam, czemu Ci zwracam na to uwagę. A mianowicie temu, że w momencie, kiedy Ty sama dla siebie jesteś pociągająca, podniecająca, poruszająca, jeżeli Ty sama, myśląc o sobie, jesteś w stanie czuć takie emocje jak podniecenie, jeżeli Ty jesteś w stanie sama sobą poruszyć, to wyobraź sobie, jak to wpływa na potencjalnego partnera. I możesz teraz powiedzieć, że no ale ja nie jestem wystarczająco atrakcyjna. Tak zewnętrznie, że dostrzegam jakieś swoje wady, niedoskonałości. Po pierwsze, najpiękniejsze kobiety na świecie, jakie jesteś w stanie sobie wyobrazić albo przypomnieć, mają kompleksy. Do najpiękniejszej kobiety, która dba od lat, która od lat dba o siebie, może się znaleźć ktoś, kto się przyczepi do niej. Ktoś się przyczepi. Znajdzie coś, co jest nie tak. I tu taki wątek poboczny. Najsmutniejsze chyba dla mnie jest to, że największymi krytykami dla kobiet są inne kobiety. I słyszę to bardzo często od kobiet, że najwięcej krytyki, oceny dostają od innych kobiet. I teraz wracając do tematu robienia sobie dobrze do samej siebie. W momencie, kiedy wchodzisz w relację z mężczyzną, czy z drugą kobietą, nieważne, z kimś, z drugim człowiekiem, to bardzo często pojawia się ten problem, że jest problem w kontekście podniecania, poruszania drugiej strony. Albo jest kwestia, że ty masz problem z tym, że na przykład druga osoba, ten partner, kolokwialnie mówiąc, nie leci na ciebie. Tylko no, tu jest właśnie moje pytanie, czy ty dla samej siebie jesteś pociągająca, seksowna, podniecająca? Bo tutaj znów pojawia się kwestia związana z tym, że ty jako kobieta szukasz w relacji, w mężczyźnie kogoś, kto potwierdzi ci twoją kobiecość, twoją wyjątkowość, twoją seksowność. Kogoś, kto pokaże ci, że tak, jesteś atrakcyjna. Tylko tak serio, dlaczego załóżmy ty ode mnie jako od mężczyzny oczekujesz, że ja będę się tobą podniecał, jeżeli ja czuję, że ty dla samej siebie nie jesteś atrakcyjna?
Ponadto, jeżeli ty na pierwszy plan wysuwasz swoje kompleksy, swoje niedoskonałości, to to czuć. Świadomy mężczyzna, dla którego jest ważniejsze coś więcej niż tylko wypięta dupa, będzie czuł, że coś jest nie tak. I to będzie tak naprawdę sprawiało, że ty będziesz nieatrakcyjna. Czyli twoja niepewność, właśnie twoje kompleksy i to, że ty na pierwszy plan wysuwasz te niedoskonałości. Ponadto, może tutaj cię trochę zaskoczę, my mężczyźni, jeżeli naprawdę, znów tak kolokwialnie powiem, wkręcamy się w jakąś kobietę, ona staje się dla nas ważna, naprawdę zaczynamy ją darzyć jakimś głębokim uczuciem, to te aspekty wizualne schodzą na drugi plan. Oczywiście nie będę tutaj mówił, że wygląd nie jest istotny. Jest istotny, bo jest odzwierciedleniem, przynajmniej dla mnie, tego, co w środku. Jednak <laughs> nieraz już przerabiałem taką sytuację w swoim życiu, że miałem jakieś wyobrażenie tego, co musi mieć kobieta, co musi robić, żeby być dla mnie kobieca i atrakcyjna, po czym spotkałem w swoim życiu kobiety, które wiedzą, co to jest kobiecość, wiedzą, co to jest atrakcyjność, ta płynąca z głębi, z energii żeńskiej. I się okazało, że wiele tego, co uważałem, że jest dla mnie tak ważne w wyglądzie kobiety, przestawało być ważne. Bo energia, którą dostawałem od tej kobiety, sprawiała, że, jak ja to lubię powiedzieć, czasami mózg mi wypadał i turlał się po podłodze. Więc wracając do tego pytania i do rozwijania go, używam tego pytania odnośnie robienia sobie dobrze do wyobrażenia samej siebie, do obrazu samej siebie, bo uważam to za cudowną praktykę albo piękny filtr do tego, żeby sprawdzić, jaka jest właśnie relacja z tobą samą. Tak, no powiedzmy, że jest to poprawnie powiedziane. Bo jeżeli ty dojdziesz w swoim życiu do momentu, kiedy patrząc w lustro, widząc swoje niedoskonałości, każdy z nas je widzi, będziesz na pierwszym miejscu czuła energię, która bije od tej laski w lustrze i będziesz czuła, że ciebie ta energia porusza, to ja ci gwarantuję, że wiele twoich relacyjnych problemów zniknie. Bo to będzie jasny sygnał mówiący o tym, że twoja relacja z twoim poczuciem własnej wartości, twoja relacja z tą małą dziewczynką w sobie, twoja relacja z kobiecością jest naprawdę na dobrej drodze. Bo nie sztuką jest, że tak powiem, wyglądać pięknie i doceniać swoją wyjątkowość. Bo tak naprawdę bardzo często te, no powiem to wprost, piękne socjalnie kobiety tylko na tym pięknie zewnętrznym opierają swoją wartość. A kiedyś bliska mi kobieta powiedziała, że tak naprawdę uroda to jest czymś, co ona dostała w prezencie genetycznym od rodziców.
I oczywiście bardzo często wymaga trochę pracy i zaangażowania to, żeby gdzieś tę urodę bardziej wyeksponować, ale jeżeli wygląd zewnętrzny staje się tylko twoją wartością, no to gwarantuję ci, że jesteś w ciemnej dupie, bo twój wygląd się kiedyś zmieni. Twój wygląd prawdopodobnie kiedyś przestanie być tym top, ale twoja energia, twoja kobiecość, twoja pewność siebie to nigdy nie przeminie, jeżeli będzie pielęgnowane. Bardzo często spotykam, no zazwyczaj w internecie gdzieś przeglądając pewne rzeczy, kobiety naprawdę stare, powiedzmy 60, nie, przepraszam, bo to byłoby, tu przesadziłem, 70, 80, czy nawet jakiś czas temu kobieta jeszcze starsza gdzieś mi wyskoczyła i jej ciało było naprawdę zniszczone przez wiek, ale od niej biła kobieca energia. Dlatego ja tak bardzo naciskam w współpracach z kobietami na to, żeby im tłumaczyć, że zajmij się najpierw tym, żeby twoja energia żeńska, kobiecość była tym, co drugi człowiek widzi jako pierwsze. To wtedy te twoje zewnętrzne niedoskonałości naprawdę zejdą na drugi plan. Ponadto gwarantuję ci, że wiele elementów tych niefajnych dla ciebie, jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, bardzo dużo z tego, co tak bardzo ci się w tobie nie podoba na zewnątrz, to jest wynikowa tego, co ty masz w środku. Tego pierdolnika, który masz w środku, tego braku miłości do samej siebie, który masz w środku. Do tego jest to wynikowa braku akceptacji samej siebie. Twój wygląd zewnętrzny oddaje to, co się dzieje w twoim wnętrzu. Dlatego właśnie twoje ciało w pewien sposób, albo bardziej twoja podświadomość korzysta z tego wizualu, korzysta w ten sposób, żeby ci pokazać, stara, zwróć uwagę na to, co jest głębiej. I teraz znów pojawia się kwestia tych cudownie pięknych zewnętrznie kobiet, które zarzynają się bardzo często na siłowni tylko po to, żeby wyglądać cudownie. I żeby było jasne, ja tego nie krytykuję, bo uwielbiam piękno kobiecego, zadbanego ciała. Tylko no, stety, niestety wiele tych kobiet, jak i mężczyzn w tej kwestii, żeby było jasne, używa tej pracy nad tym, co jest na zewnątrz, do tego, żeby przykryć to, co jest w środku. Czego też nie, co też nie uważam za dobre i zasobne. Najlepsza wersja po prostu jest taka, kiedy idzie to w parze. Dlatego też bardzo często osoby, które świadomie wchodzą na ścieżkę świadomości, zaczynają dbać o swoje ciało, Decydują się, w sensie osoby, które wchodzą na ścieżkę samoświadomości i dbania o swoje wnętrze, pracy nad sobą, gdzieś naturalnie przechodzą do tego, żeby zacząć dbać też o swoje ciało, bo staje się to naturalne dla nich. Bo właśnie to, co w środku, potrzebuje tej przestrzeni na zewnątrz. Czyli ta podświadomość potrzebuje, chce może bardziej pokazać na zewnątrz to, co mam w środku. I chyba to jest najpiękniejsza opcja, jaką widzę dla ciebie jako potencjalnej kobiety, czyli stwierdzasz dzisiaj, okej, biorę się za tę podróż, idę w to, idę, zaczynam tę podróż do samej siebie, do odnalezienia tego swojego wewnętrznego piękna, tej wyjątkowości. Pracuję z tym. Chcę dojść do tego poziomu, o którym mówił Maciej, że mogę zamknąć oczy i zrobić sobie dobrze do samej siebie. Bez żadnych zabawek, bez żadnych wspomagaczy dodatkowych. Po prostu ja ze sobą czuję się tak dobrze, że jestem w stanie siebie samą tak dostymulować i podniecić, że jestem w stanie od tego dojść. Czy nie masz takiego poczucia teraz, że to jest w ogóle piękne? Bo i teraz <laughs> wczoraj, jako że wiedziałem, że dzisiaj będę nagrywał to wideo, sam dla siebie zrobiłem taki test, żeby sprawdzić, czy ja sam jestem w stanie jakby zrobić sobie dobrze, dojść od samej obecności, od tego, że patrzę na siebie, żeby mieć, <laughs> że tak powiem, z pierwszej ręki informację dla ciebie. I właśnie sprawdziłem też to, żeby mieć tą pewność, że się da. I kiedy ja kilka lat temu, chyba pierwszy raz w ogóle do czegoś tak podszedłem do tematu, to okazało się, że pomimo moich niedoskonałości, bo daleko mi do tego, żeby być na okładce Calvina Kleina, to dostrzegając to, co w sobie uważam za wyjątkowe, poruszające, podniecające, okazało się, że jestem w stanie to zrobić bez żadnego problemu. I wręcz byłem zaskoczony tym, że ten poziom przyjemności był zupełnie inny niż na przykład robienie sobie dobrze, patrząc na filmy wiadomo jakie. Dlatego życzę Ci właśnie tego stanu w Twoim życiu. Życzę Ci, aby Twoja relacja z Tobą samą była tak głęboka, że aż wręcz dla Ciebie podniecająca.
Bo znów wchodząc w te głębie tego tematu, nie oczekuj, że ten facet, czy inna osoba, czy ktokolwiek inny będzie tobie pokazywał, jaka ty jesteś wyjątkowa, jeżeli ty sama sobie tego nie pokazujesz. Poza tym, znów to jest coś, co powtarzam ciągle i ciągle kobietom, z którymi współpracuję. Ty nie znajdziesz takiego cudownego mężczyzny, nie stworzysz pięknej, cudownej relacji opartej na wzajemności, na głębi, na tym, że po prostu właśnie będziecie wzajemnie siebie głęboko poruszać. Nie trafisz na mężczyznę, który będzie chciał po prostu dbać o ciebie jako największy skarb, jeżeli ty sama tak siebie nie traktujesz. Bo wtedy ty relacji szukasz jako właśnie ta poraniona, nieszczęśliwa mała dziewczynka, która szuka na zewnątrz potwierdzenia jej wartości, akceptacji, miłości, zauważenia, docenienia. Dlatego też według mnie większość, naprawdę duża większość relacji nie jest tym, co ludzie mogliby mieć, bo fundamenty tej relacji są postawione na brakach. I znów ja jestem zdania, że naprawdę da się stworzyć relację z każdym, w sensie, jeżeli nie mówimy tu o jakiejś skrajnej toksyczności, to jak weźmiemy względnie ogarniętą kobietę i względnie ogarniętego faceta i ich połączymy razem, to oni są w stanie tworzyć relacje. Bo bardzo często właśnie odpowiadając sobie na te braki, uzupełniają się w jakiś sposób, jest im spoko, okej. Tylko to nie jest maks tego, co te osoby mogłyby osiągnąć, gdyby najpierw zbudowały relacje z sobą samym, a później poszły w kierunku tworzenia czegoś więcej z drugim człowiekiem. Wtedy fundament takiej relacji jest oparty na pełni, na właśnie poczuciu wartości z dwóch stron, na tym, że nie szukam teraz zapchaj dziury, nie szukam kogoś, kto mi uzupełni moje braki, tylko chcę wspólnie z kimś, kto tak jak ja czuje się dobrze sam ze sobą, stworzyć coś więcej, coś wspólnie. Tylko tak jak mówię, kluczowe tutaj jest to, żebyś ty jako kobieta zaczęła od siebie. I dzisiaj używam takiej wyrazistej, bym powiedział, metafory czy przykładu, żeby może jeszcze bardziej zapadło ci to w pamięć, żeby było może jeszcze bardziej dla ciebie poruszające.
Bo powtórzę to jeszcze raz. No, o, teraz mi się przypomniało, co miałem powiedzieć przed tym, jak powiedziałem o swoim przykładzie. A mianowicie ja trochę tobie jako kobiecie zazdroszczę tego, że twój potencjalny proces robienia sobie dobrze do samej siebie ma więcej takich fajniejszych aspektów przez pryzmat tego, że wasze kobiece ciało jakby biologicznie ma więcej punktów, które można poruszyć, którymi można się bawić. I to jest kolejny aspekt, jeżeli chodzi właśnie o twoje ciało, żebyś ty umiała bawić się swoim ciałem, tu bawić w kwestii cieszyć się nim. Mówię tu o relacji twojej z twoim ciałem. Jak nie zapomnę, tu wrzucę gdzieś przekierowanie do filmu na YouTubie właśnie na temat, chyba coś było w stylu, czy twoja cipka jest twoją najlepszą przyjaciółką. Bo jak ja to mówię, twoja przyjaciółka z południa jest naprawdę czymś niezwykłym i cudownym. Tak jak całe kobiece ciało, uważam, że jest czymś cudownym. Jest pewnego rodzaju jakimś, kurczę, kwintesencją cudu, jaki powstał. Wasze kobiece ciało, które, znaczy kobieta, która właśnie umie przez swoje ciało wyemanować kobiecością, energią żeńską, zazwyczaj są to po prostu tancerki, to jest jeden z piękniejszych widoków, jakie ja jestem w stanie widzieć. Ja gdzieś obserwuję w internecie różne tancerki, co jakiś czas wyskakuje mi jakieś wideo, gdzie któraś z nich po prostu robi taki performance, że właśnie to jest ten moment, kiedy mi wypada mózg i ja muszę go pozbierać, bo to jest dla mnie tak poruszające. I naprawdę w takich sytuacjach odsuwam na bok kwestię takiej, że tak powiem, spłaszczenia, że na przykład to jest, wiesz, machanie dupą, czy wicie się po podłodze. Nie, jak dla mnie to jest w ogóle jakaś forma sztuki, gdzie kobieta jest w stanie wyemanować na zewnątrz tą swoją kobiecością, mieć do tego odwagę. I zanim zaczniesz, wiesz, wychodzić do innych ludzi ze swoją kobiecością, ciałem, czy zanim zaczniesz oczekiwać od mężczyzn, żeby oni się tobą jarali, popracuj nad tym, żebyś ty dla samej siebie była zajebiście atrakcyjna. Naprawdę. I zacznij od energii, nie od ciała, że teraz będziesz, nie, bardzo mocno pracowała nad tym, żeby wyglądać cudownie. Spoko, fajnie, ale niech to będzie wynikową tego, że ty najpierw sama zaczniesz jarać się swoją kobiecością, swoim ciałem.
I tak jak mówiłem wcześniej, każdy z nas ma jakieś kompleksy. Najpiękniejsi ludzie na świecie też im się zdarza mieć kompleksy. Tylko jeżeli ty to na pierwszy plan wysuniesz, to tym się będziesz karmiła, więc będziesz uważała siebie za nieatrakcyjną. A powiem to teraz wprost. Jest ogromna szansa, że ty teraz jesteś nieatrakcyjna, ale nie dlatego, że jesteś brzydka. Nie dlatego, że socjalnie patrząc jesteś nieładna. Tylko dlatego, że twoja energia jest odrzucająca, dlatego, że to, co od ciebie głównie bije, to jest twój brak akceptacji do samej siebie, to jest twoje podkreślanie w swojej głowie twoich niedoskonałości i kompleksów i zakładanie, że na pierwszym miejscu ludzie na to patrzą, że mężczyźni na pierwszym miejscu widzą twoje niedoskonałości. Naprawdę, my mężczyźni, kiedy nam się kobieta energetycznie spodoba, przestajemy <laughs> pewne rzeczy widzieć, jeżeli chodzi o wygląd. Bo ta energia tak bardzo jest w stanie trafić do nas. Poza tym też to powtarzam kobietom, z którymi współpracuję. Jeżeli ty nauczysz się emanować żeńską energią, jeżeli ty popracujesz nad tym, żeby umieć mężczyzn obdarowywać swoją kobiecością, wdzięcznością, taką naturalnością, to ty, jeżeli chodzi o rynek relacji, jesteś w mniejszości, na plus patrząc. Bo ogólnie rzecz biorąc, wy kobiety tego nie potraficie, bo też często o tym mówię, nie macie do tego wzorców, do tego jak być kobiecą, jak tym emanować. Więc jeżeli my mężczyźni, mówię o świadomych mężczyznach, trafiamy na kobietę, która jest w stanie być w swojej kobiecości, w żeńskiej energii, to to jest tak rzadkie, że z automatu w nas się włącza taka chęć, potrzeba bycia bliżej tego, dbania o tę kobietę. I tu jest clue zadbania o tę kobiecą, żeńską energię, o swoją kobiecość, o to, żebyś ty świadomie dostrzegła wyjątkowość w samym fakcie tego, że jesteś kobietą i że możesz tym emanować. Bo my, mężczyźni, tego szukamy, chcemy. Chcemy być obok tej energii. Więc kończąc i podsumowując, jest tutaj przestrzeń dla ciebie na to, żeby naprawdę wejść do Ligi Mistrzyń, że tak powiem, w kontekście wartości relacyjnej. Że po prostu będziesz top of the top w momencie, kiedy nauczysz się, zintegrujesz się ze swoją kobiecością i nauczysz się nią emanować.
Nie będzie wtedy problemów związanych z tym, że facet ci nie docenia. Nie będzie problemów związanych z tym, że ty musisz prowadzić. Nie będzie problemów związanych z tym, że nie czujesz się adorowana. Bo jeżeli ty sama, patrząc w lustro, będziesz miała takie laska, wow. Albo będziesz szła po ulicy i w szybie zobaczysz odbicie swoje i na początku nie skapniesz się, że to ty i będziesz miała takie wow, ale fajna laska. Po czym myślisz, o, to ja. <laughs> I ja nie wymyśliłem tego teraz. To są historie od kobiet, które słyszę, od kobiet, które naprawdę ogarniają swoją kobiecość i poczucie wartości, że czasami same siebie zaskakują, że ta laska w odbiciu to są one. Ja, kiedy gdzieś bardzo głęboko wchodzę w swoją energię męską i kiedy mam takie, bym powiedział, najlepsze swoje dni, naprawdę mi się zdarza przejść koło lustra i mieć takie wow, ale fajna energia. Bo to zawsze płynie ze środka. Moja przyjaciółka zawsze mi mówi, że po mojej twarzy od razu widać, czy ja jestem w dobrej teraz energii, dobrze jestem zintegrowany ze swoją męskością, czy właśnie coś się dzieje nie takiego. Że po prostu po mojej energii od razu to czuć i widać. Bo to zawsze płynie ze środka. Ta energia, moja kobiecość. Poza tym pozwolę sobie takie założenie zrobić. Na pewno gdzieś ci się zdarzyło w internecie czy na żywo zobaczyć kobietę, która socjalnie patrząc, jeżeli chodzi o wygląd, naprawdę dużo jej brakuje, ale fakt energii, jaką emanowała, sprawia, że masz takie wow, jaka kobieca kobieta. Ponadto ja mam kilka takich właśnie tancerek, które obserwuję. Mam, jak to zabrzmiało. <clears throat> Zaobserwowanych mam. I są takie, które gdyby wyjąć z nich ten aspekt właśnie tańca, kobiecości, umiejętności emanowania kobiecą energią, to one mi się wizualnie nie podobają. Po prostu według jakichś moich tam preferencji. Ale jak łączymy to z tą kobiecą energią, z tańcem, to naprawdę tam wygląd schodzi na daleki, daleki plan. Dlatego też od ciebie zależy, czy ty sama dla siebie będziesz właśnie podniecająca, poruszająca, czy będziesz w stanie, zamykając oczy albo właśnie patrząc sobie głęboko w oczy w lustrze, robić sobie dobrze i od tego dojść. To wszystko zależy od ciebie i od tego, czy będziesz dalej szła w kierunku oddawania na zewnątrz odpowiedzialności za twoje samopoczucie, czy weźmiesz tę odpowiedzialność w swoje ręce i zaczniesz tę pracę nad sobą w środku. Bo to jest z tym związane na koniec dnia i to jest ważne, żebyś świadomie pozwoliła, żebyś świadomie wykonała tę pracę w sobie, aby móc właśnie być dla siebie najpiękniejsza, najcudowniejsza, najbardziej podniecająca i pociągająca.
O, bo jeszcze kolejny argument tutaj ważny. Kiedy ty samą siebie tak traktujesz, to nie masz w swojej głowie myśli w stylu zazdrość i zastanawianie się, czy twój potencjalny partner nie pójdzie do innej, bo <laughs> będziesz miała takie, no pójdzie i co? I co on tam dostanie? Bo ty będziesz wiedziała, co ty jesteś w stanie mu dać. Poza tym naprawdę seks z kobietą, która zna swoją wartość i sama dla siebie jest atrakcyjna i podniecająca, to jest zupełnie inny wymiar przyjemności w kontekście tego, co ty jeszcze możesz dać potencjalnemu partnerowi tym, że ty sama dla siebie jesteś tak poruszająca i atrakcyjna. I wtedy się okazuje, że naprawdę to, ile ty musisz robić, żeby zainteresować faceta, naprawdę zmniejsza się bardzo. Bo samym faktem bycia w tej kobiecej energii ty już dajesz tak dużo i dajesz coś tak wyjątkowego, że z automatu to staje się dla mężczyzny, dla świadomego mężczyzny atrakcyjne, bo świadomy mężczyzna wie o tym, że to nie jest częste i że warto docenić to, jeżeli ma to obok siebie w tym momencie. Więc jeszcze raz życzę Ci tego, aby przyszedł taki dzień, kiedy Ty samej sobie robisz dobrze samym faktem tego, że jesteś tym, kim jesteś. Że czasami jesteś w stanie na przykład chodzić, znów tak powiem wprost, mokra w ciągu dnia przez to, że na przykład masz tak świetny dzień w kontekście myślenia o sobie, że samą siebie podniecasz po prostu. Tego Ci życzę. Tego Ci życzę, żebyś do tego punktu dotarła, bo gwarantuję Ci, że to będzie moment zwrotny w Twoim życiu. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się, cześć.